Ogień!
Dzisiaj pogadamy sobie o hantlach. Wiecie, że nie byłem zwolennikiem hantli stałych, których nie można naprawiać, ale tutaj gwarancja HMS jest na tyle fajna i rzetelna, że jakby coś się działo, to oczywiście tutaj naprawa będzie po ich stronie. Dlaczego się zdecydowałem na wersję HG, a poprzednio miałem heksy? No już Wam tłumaczę, dostępność heksów niestety jest na tyle według mnie znikoma, że uzupełnić zestaw do 50 kg czy też 60 jest naprawdę wręcz aktualnie niemożliwe. To, co dzieje się na świecie, pozostawia wiele do życzenia i niestety trzeba uciekać tam, gdzie ten dostęp po prostu jest. Też trochę się zawiodłem, ostatnio był dostęp do 2 razy 65 kg hantle. Uratowałoby mnie to w tym momencie, bo uważam, że już jestem na nie gotowy, ale no niestety ktoś kupił jedną sztukę i tylko jedna jest dostępna. Może to i dobrze, może i nie, ale po prostu chciałem to zrobić teraz, jak mam naprawdę dobrą formę. Hantle naprawdę świetnie wyglądają, fajnie pasują do ławeczki.
Co tutaj dużo mówić, naprawdę trzeba się samemu przekonać, mega, mega wygodne. Co jest dla mnie bardzo ważne, uchwyt taki sam jak w heksach, bynajmniej podobny, według mnie dużo wygodniejszy, czy też na chwyt młotkowy, czy normalny. Druga sprawa, mocne, naprawdę mocne radełkowanie. Te hantle nie wyślizgują się z rąk. Naprawdę mega, mega mi się to podoba. Kolejna sprawa, gabaryt tych hantli. Naprawdę spójrzcie na to, że 40 nie jest duża, 50 nie jest duża w wyciskaniu na barkach. Naprawdę ułatwia nam to sprawę. Myślałem, że poprzednie hantle to już mój sufit i są idealne, ale nie. Naprawdę HMS wersja HG robi niesamowitą robotę. Dużo tutaj nie ma co opowiadać, po prostu design jest według mnie świetny, fajnie odświeża siłownię, jak się wchodzi, robi to naprawdę robotę. Oczywiście będę uzupełniał hantle kolejno, wagowo, czy też zastanawiam się, czy iść w hantle 10, jak mam to 12, 14, 18 kg do 20, tak 5 co 2 kilo skakać, czy nie. Zobaczę, na biceps na pewno by się to przydało. Obecnie naprawdę świetnie mi się nimi trenuje. Uważam, że najlepiej ze wszystkich hantli, ponieważ tak, tutaj mamy napis, nie wbija się to w udo, na ziemi świetnie leży, żeby sobie podawać, na barkach świetnie się wyciska, 30 są naprawdę wąziutkie. No według mnie rewelacja, polecam Wam kupować te hantle. Poniżej zostawiam Wam linki, żebyście mogli sobie zakupić. Dyszki to tutaj według mnie fenomen, naprawdę najlepsze dziesiątki, jakie miałem, jakby ocenić w skali od 0 do 10 daję 12, naprawdę mega, mega. Tutaj zestaw prezentuje się trochę ubogo, bo nie ma oczywiście zestawu co 5 czy co 2 kilo. Nie jest mi on też potrzebny, oczywiście u mnie wiecie, że skok jest co 10 wystarczający. W mniejszych wagach na pewno go uzupełnię od 5 kilo, być może dwójki też wrzucę, żeby na rozgrzewkę było. Oczywiście mam jakieś tam stare jedynki, ale to mnie nie ratuje, po prostu powoli będę uzupełniał. A wiecie, że zakup takich hantli to też spory wydatek. Ja się zdecydowałem na nie, Wam również polecam. Uważam, że jest to najlepszy wybór względem finansowym, pod względem designu hantli, komfortu treningu na nich. Na pewno będzie każdy z nich zadowolony. Uważam, że są dobrane idealnie. Ktoś posiedział nad tym, aby po prostu komfort treningu na nich był naprawdę bardzo, bardzo duży.
Ja cieszę się też, że cieszę się z tego, że pojawiła się możliwość kupna takich hantli, aby Wam je przedstawić. Wcześniej były heksy, poprzednio Marbo, ale tutaj uważam, że wersja HG to jest to, co powinno być od początku. Są to według mnie najlepsze hantle. Na obecną chwilę nie widzę nic lepszego, rozglądam się jeszcze po necie, żeby coś Wam tam w przyszłości dograć, ale myślę, że to już naprawdę jest mój sufit i pozostanie to naprawdę na bardzo, bardzo długo. Czekam na 60, 70 i też z tego względu chciałbym, aby te hantle zostały, bo jak wiecie, bardzo mało na palcach można policzyć, ile firm ma po prostu dostęp do tak dużych wag. A tutaj przy komplecie jakbym miał 60, 70, być może udałoby się nakłonić firmę na 80, byłbym naprawdę mega, mega zadowolony. A ja jako osoba trenująca zazwyczaj samemu, w zupełności mi to wystarczy, nikt mi ich nie zniszczy, bo wiecie, że na publicznych siłowniach jest ten minus, że ludzie rzucają tymi hantlami, nie szanują sprzętu, a ja tutaj szanuję szmateczka raz w tygodniu przez całą siłownię, odkurzanko i naprawdę tu wszystko jest tak, jak ma być. Uważam, że jest to najlepszy wybór, jeśli ktoś kieruje się moim zdaniem, a wiem, że jest sporo takich osób, to tutaj bez zbędnej reklamy naprawdę polecam Wam te hantle, bo są według mnie świetne, czy to wyglądowo, sam w ogóle design ich jest na tyle fajny, że wyglądają naprawdę na drogie. A takie nie są, więc naprawdę polecam i zapraszam do treningu. Widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się, dobrego weekendu, hej!
Chryste, Panie!